Siemanko, my nazywamy się Travi Garage i witamy na kanale Agro Profil. I słuchajcie, na sam początek materiału dajcie łapkę w górę i subskrypcję dla tego kanału, ponieważ tutaj cała ekipa Agro Profil robi niesamowitą robotę, dostarcza fantastyczne materiały z różnych krajów. My oglądamy praktycznie wszystkie, a dziś wpadli do nas, jesteśmy w trakcie żniw i testujemy nasz najnowszy projekt, nad którym spędziliśmy ostatnie półtora roku. Jest to chyba najgrubsza zabawka z naszych wszystkich. Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć Super z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, wyposażony w napęd hydrostatyczny cztery na cztery z sięczkarni John Deere pięćdziesiąt osiem dwadzieścia. W tym kombajnie została wykonana kabina na specjalne nasze zamówienie przez polskiego producenta firmę Naglak. Z całym podestem wszystko obniżyliśmy, żeby była lepsza widoczność. Gardziel zastosowana jest z Bizona Rekorda Millennium, e, oczywiście dłuższa i to aż o pięćdziesiąt centymetrów. Header mamy mm, z New Hollanda T C o szerokości e, trzy metry sześćdziesiąt siedem centymetrów, co pozwala, jak widać tutaj, jechać nam dosyć szybko. E, Z tyłu w koszu sitowym mamy sita L D W firmy Oskoplast. No i całości dopełniła nam elektronika od firmy Rapitronic. Mamy wszystko w joystickach, tabletach, wszystkie sita, klepisko, wiatr i tak dalej. Wszystko jest ustawiane za pomocą silników i siłowników elektrycznych. Rura jest hydraulicznie otwierana. Została seryjna rura wysypu. Yy, tutaj właśnie Rafał, operator kombajnu i główny konstruktor, yy, tak to wszystko wykombinował, że yy, na jednym mechanizmie nam się otwiera, odbezpiecza, otwiera i zabezpiecza. Operator nie musi w ogóle wysiadać z kombajnu. Wysyp oczywiście i rozkładanie, wszystko jest załączane z joysticka. No i właśnie jesteśmy w trakcie kalibracji nawigacji, nawet się trochę zrymowało. Mamy nawigację, polską nawigację od Hydra System razem z mapowaniem plonu, także mamy czujnik plonu. Tutaj W miarę dobra pszenica, pokazywała nawet w niektórych momentach dziewięć i pół tony. Średni taki plon z tego pola to, to pięć i pół tony. Także pole, wcześniej tutaj był sad. Jak widać tam kopie u nas kopalnia węgla brunatnego K W B K Konin i to pole właśnie tutaj dzierżawimy od kopalni. Wcześniej tutaj był sad, więc to jest jakby pierwszy rok. To myślę, że te pięć i pół tony na takiej wyjałowionej ziemi to jest całkiem nieźle, tym bardziej, że no kopalnia osusza nam strasznie teren. Tak mocno zmodyfikować stary polski kombajn. Ktoś powie pewnie, że mało wydajny i tak to jest tylko bizon. Tutaj jeszcze widać naszego Ursusa C trzysta sześćdziesiąt Turbo cztery na cztery z przyczepą Ekopom. To za chwilę powiem też kilka słów. My od małego całe życie obserwowaliśmy, ja i moi bracia, te wspaniałe polskie maszyny. Nasz tato kosił takim bizonem i ten dźwięk, no myślę, że dla każdego fana motoryzacji i w ogóle dla, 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 dla każdej osoby, która gdzieś tam te polskie żniwa zna, to ten dźwięk jest no, taki ponadczasowy i dlatego też nie modyfikowaliśmy silnika. Silnik nie jest wyposażony w żadną turbosprężarkę. Żeby dodać mu troszeczkę mocy, to w pompie wtryskowej mamy większe sekcje, więc myślę, że tam legitymuje się mocą, myślę, no stu dwudziestu koni spokojnie. No i zawsze naszym marzeniem było posiadanie takiego kombajnu i kiedy już powiedzmy, że to marzenie mogliśmy sobie spełnić, no to od razu chcieliśmy coś zmodyfikować, podobnie jak w naszym Ursusie. No a że tyle tutaj firm, marek yy, się zaangażowało, jak, jak złożyliśmy zamówienie w firmie Naglak na kabinę, no to szef firmy Naglak, pan Wojtek Naglak, pozdrawiamy serdecznie, od razu wymyślił, że to musi być nie, nietypowa kabina z giętymi szybami i tak dalej. Yy, w kabinie nie mamy jeszcze klimatyzacji, ale docelowo yy, jest już w planach, bo jeszcze będziemy troszeczkę przerabiać dach. Klimatyzacja, yy, nagrzewnica też, chociaż kombajn myślę, że nie będzie kosił kukurydzy, ale, ale nagrzewnica będzie. Podgrzewane lusterka nawet, yy, słuchajcie, no i będzie lodówka yy, i tutaj już <laughs> największa abstrakcja, ekspres do kawy, ponieważ na targach w Monachium firma Naglak kiedyś zauważyła w pewnej kabinie ekspres do kawy. Ja jestem kawoszem, bardzo lubię kawę, więc jak to usłyszałem, no to musi być ekspres do kawy, bo dlaczego by nie. Będzie jeszcze oczywiście na tyle zamontowany ścinacz, sieczkarnia, ale no nie jesteśmy w stanie wszystkiego od razu zrobić. Będzie sieczkarnia, bardzo dużo osób się piekli o tą sieczkarnię, jakby to było najważniejsze, ale obiecuję, że, że będzie założona. Będzie też rozrzutnik plew, czujniki strat ziarna na wytrząsaczach i za koszem sitowym, no i czujnik wilgotności. Moim marzeniem yy, było yy, zrobić najlepszego bizona Z zero pięćdziesiąt sześć Super na świecie, żeby miał po prostu wszystko. Jeśli ktoś o coś spyta, czy ma taki czujnik, czy taki, mamy też yy, czujniki temperatur łożysk na te główne łożyska. Jedyne, czego nie ma, to centralnego smarowania, ale tych kalamitek tam jest naprawdę kilka i te, które były w trudno dostępnych miejscach, są powyciągane. Także no i mamy Elektryczną smarownicę od <laughs> Milwaukee, więc to też już nie jest tam żaden problem. W kombajnie, jako że przerabialiśmy cały podest, to wysunęliśmy kabinę troszeczkę nad gardziel, bo ta gardziel z Bizona Rekorda Millennium wręcz prawie że była za długa, bo jest dłuższa o pięćdziesiąt centymetrów, co pozwoliło nam przedłużyć zbiornik. Na dole osiemnaście centymetrów, a u góry chyba dwadzieścia kilka centymetrów, z tego co dobrze pamiętam. Myślę, że jakieś czterysta kilo takiej pszenicy tam się więcej zmieści. No, w tak kombajnie o stosunkowo niedużych rozmiarach, jak na te czasy, no to myślę, że to już jest bardzo dużo. Co ciekawe, tutaj ogromną robotę robi header z New Hollanda. Mamy przez cały ślimak palce, więc ta masa podawana jest tak równomiernie. No i dłuższa gardziel też, też pozwala, bo w Bizonie wiemy, że jak jest na przykład żyto i, i nie daj Boże jakiś tam podmokły rok, ja tak mówię nie ze swojego doświadczenia, bo do, do pierwsze metry na kombajnie tutaj stawiamy sobie dopiero od kilku dni i od razu się uczymy tego sprzętu, ale z tego co wiem, to niestety przez to, że w Bizonie oryginalnym jest krótka gardziel, to gdzieś tam kłosy, które wpadały już do młocarni, no to kosa jeszcze nie zdążyła tego ściąć, także tak nie do końca to yy, dłuższa gardziel na, na, na pewno pomaga, nie? No i w Bizonie oryginalnym podest jest bardzo wysoko, dlatego operator, no ten nowszy typ Bizona już miał troszkę dłuższą gardziel, że jak się zmieniło fotel, no to prawie, że dało się kosić na siedząco. Bardzo dużo osób kosi na siedząco. No ale jak dobrze wiemy, no to myślę, że większość tych operatorów starego Bizona to jednak niestety musi stać. Także uważam, że jak na całe dnie koszenia, no to może być to uciążliwe. Zobaczymy. Na razie wyjechaliśmy, testujemy, cieszymy się, bo robimy go. Kombajn kupiliśmy. W ogóle ciekawostka też z tym, z tym kombajnem, bo <clears throat> w grudniu kupiłem, bo ogólnie nie zakładaliśmy tak grubego projektu, w ogóle nie zakładaliśmy projektu Bizona. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego kupiłem kombajn Massey Ferguson osiemdziesiąt siedem z sześćdziesiątego piątego roku, bo nam się spodobał od naszego znajomego Roberta. No i tak myśleliśmy, żeby sobie na te nasze tam kilka hektarów ten kombajn przywrócić do używalności, no i tak sobie kosić. Ale gdzieś tam w pracy miałem przerwę i w Marketplace na Facebooku, nigdy tego nie robię, przypadkowo mi się ogłoszenie tego Bizona wskoczyło, no i wysłałem Rafałowi, mojemu bratu, i Rafał mówi, no ale co, przecież kupiliśmy w tym miesiącu jeden kombajn. Ja mówię, ale zobacz, jaki ładny, w ładnym stanie. Pojechaliśmy obejrzeć, bo był tutaj niedaleko pod Grudziądzem. No i za siedemnaście tysięcy udało się go kupić. W tej chwili myślę, że kombajn dobija już do kwoty na pewno trzystu tysięcy, a może nawet, może nawet więcej. Yy, tutaj sama nawigacja to jest, yy, obojętnie jakiej firmy, To jest koszt około trzydziestu tysięcy, a tutaj mamy na przykład nawigację z mapowaniem plonu. Kombajn został wypiaskowany i rozkręcony do ostatniej śrubki. Mamy wszystkie nowe łożyska, nowoczesny header, wszystkie blachy, osłony, wszystko to, co było pordzewiałe, wszystko jest wymienione na nowe. Może jak się na niego patrzy, to ktoś powie, że, że, te, że nie widać tej kwoty, ale wystarczy sobie zrobić remont jakiegokolwiek zwykłego traktora, przy, chociażby renowację, to myślę, że ci, co te osoby, które kumają temat, tak kolokwialnie mówiąc, no to, to wiedzą, że rzeczywiście mogło tak być. Same nowe cztery opony to jest koszt tam pewnie między piętnaście a dwadzieścia tysięcy, już teraz tam nie pamiętam. Oczywiście Marcin z Didopony nam tam zrobił dobrą cenę, ale, ale jak się by tak chciało uczciwie to policzyć, to myślę, że na pewno powyżej trzystu tysięcy ten kombajn nas już wyszedł, mimo że y, bardzo dużo firm tutaj się włączyło w budowę tego kombajnu. No a praca, no to y, dziś mamy czternastego sierpnia. Mówię, kupiliśmy go w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zaczęliśmy y, pierwsze rozkręcanie tego kombajnu w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także można powiedzieć, że półtora roku, od półtora roku tutaj cała nasza ekipa, tam właśnie stoją chłopaki na boku, jest nas tutaj już <laughs> tak dużo. W tej ekipie Trawi Garaż coraz więcej osób yy, przyjeżdża, chce, nawet nasi widzowie przyjeżdżają, pytają. Yy, wczoraj był Michał, taki właśnie tutaj pozdrawiamy. Widzowie przyjeżdżają i sami po prostu dobrowolnie chcą, chcą pomagać, bo tak yy, bardzo myślę, że tak jak my kochają te, te projekty polskie maszyny. Myślę, że gdyby Polska produkowała dzisiaj kombajny czy traktory, to mogłyby one wyglądać tak, a nawet pewnie jeszcze, jeszcze dużo lepiej. Bardzo bym sobie życzył tego i wszystkim, żeby, żeby to się kiedyś spełniło, że, żeby w Polsce produkowano maszyny rolnicze, samochody, motocykle, bo to naprawdę myślę, że nasz kraj na to zasługuje. Mamy w Polsce świetnych inżynierów, naprawdę my w zwykłym garażu potrafimy zrobić, myślę, że coś nietuzinkowego, a mając y, olbrzymie y, tutaj y, hale produkcyjne, no to, to myślę, że, że w ogóle. A teraz pewnie będzie sypanie zboża i już myślę, że wszyscy znają, ale Ursus C trzysta sześćdziesiąt, biała perła, sto dwadzieścia trzy konie i przyczepa Ekopom.
Na pierwszy rzut oka, co się nam rzuca, no to ten rozdzielacz taki najbardziej yy, coś, co niespotykane jest w Bizonie, że jest w tym miejscu. Oryginalnie w Bizonie rozdzielacz jest po prostu pod podłogą, a my sobie przenieśliśmy go tutaj, no bo zrobiło nam się miejsce, bo hydrostat mamy u góry, więc przeniesiony jest tutaj, jest cały rozdzielacz na cewkach i to jest rozdzielacz taki z taką cewką, która buduje ciśnienie, że po prostu możemy wszystkich funkcji używać naraz, nie?
No chyba że mamy za małe obroty, powiedzmy, i za mały wydatek pompy, no to wtedy akurat pójdzie olej na tą lżejszą, ale generalnie fajnie to wszystko działa. Później nad tym znajduje się skrzynka, która tą skrzynkę zrobił Radek Rapitronic i tam jest cały sterownik do kombajnu, do tych wszystkich elektrycznych rzeczy. Pełno kabli, płytek, które sam zaprojektował i wykonał. Więc tutaj wielki szacun i podziękowania dla Radka. No i co? I generalnie jeszcze tutaj po prawej stronie mamy siłowniki od sit, które są linkami dopiero poprowadzone do, do sit, do tyłu, do kosza sitowego. No i tak jak resztę widać, no to, to u góry siłownik od załączania mocarni i tam z przodu jeszcze mamy siłownik od załączania headeru elektryczny, więc to jest tyle, co tu zmian. No i oczywiście przewody tutaj od hydrostatu i z przodu silnik, który tutaj też z, tej, z tego punktu widać. I z tej strony, tak jak widać, to co pierwsze rzuca się w oczy, co nie można spotkać w zwykłym bizonie, no to na pewno czujnik od mapowania plonu, który jest na podajniku tutaj ziarnowym. On szczytuje nam ilość ziarna, który idzie przez podajnik i wtedy cały system od tutaj Hydra System, od chłopaków na bieżąco mapuje plon z całego pola i widzimy, rysuje nam mapkę i widzimy, gdzie, na jakim kawałku, ile dokładnie mam, mieliśmy jaki plon, jaki tonaż i, i tak dalej. No to to jest ten czujnik. No i mamy tutaj jeszcze pełno czujników od obrotów, które też będą jeszcze podłączone. Jeszcze nie wszystko mamy gotowe, ale już udało nam się kombajnem wyjechać, także to jest najważniejsze. No i regulacja tak samo mocarni. Mocarnia jest seryjna, wszystko jest oryginalne. Chcieliśmy tutaj zachować tą, ten oryginał, bo nie zależało nam na zwiększeniu jakiejś tam może mocno wydajności, bo jakby na tym nam zależało, to byśmy po prostu kupili yy, lepszy, większy kombajn albo przerabiali jakiś inny. A tu chodziło, żeby właśnie ten go klasyka yy, przerobić. No, jedyna zmiana, która jest może w środku kombajnu, no to ta sita L D W yy, o większej wydajności. Yy, no to w sumie to wpływa na troszkę lepszy jakby yy, tutaj czyszczenie i można wtedy kombajnem trochę szybciej jechać, więc delikatnie ta wydajność się zwiększa. Też mamy dłuższą gardziel z Rekorda Millennium, która też nie do końca pasowała, bo mieliśmy, nasz bizon był yy, starego typu i miał mniejsze mocowania do gardzieli, dlatego musieliśmy robić yy, to tutaj od nowa te mocowania. No i header mamy od New Hollanda, bo też takie właśnie headery już wychodziły. Ostatnie te rekordy Millennium właśnie miały takie headery, więc jak już dorwaliśmy taką gardziel, no to poszukaliśmy też y, takiego headera. Szerokość headeru kosy Jest trzy sześćdziesiąt cztery dokładnie jak mierzyliśmy. Bizon ma cztery dwadzieścia, więc no tutaj mamy sporo węższy, ale za to można szybciej jechać. No i bardzo lekko się kręci, cicho chodzi ten header, więc kombajn ma naprawdę lekko. Więc tutaj to na plus. I tak, jeszcze z tyłu mamy oś napędową. Tutaj jak już postanowiliśmy założyć hydrostat, no to się okazało, że te sieczkarnie, z której mamy hydrostat, mają też napęd na cztery, no i też było bardzo łatwo to tutaj zaadoptować. Fajnie to wyszło, bo napęd jest hydrauliczny, są zwolnice, które są napędzane silnikami, dwoma silnikami hydraulicznymi, także każde koło ma osobny silnik, żeby mogły sobie te koła skręcać. I jest załączany z cewki, także mamy tylko przycisk i dołącza nam się napęd. Napęd działa na każdym biegu na skrzyni, mimo że mamy inne przełożenie z przodu, to i tak napęd działa jakby na każdym biegu, ponieważ ten napęd jest zbudowany na zasadzie trójnika, że jest wpięty na trójniku, więc olej po prostu rozdziela się na pół. Gdy załączymy napęd, kombajn zwalnia i wtedy ciągnie nam, po prostu ten tył nam pomaga wyjechać jakiś tam, czy to górek, czy, czy, czy jakiś podmokłych terenów. No to tak, no na pierwsze co, to się rzucają chyba najbardziej w oczy te ekrany. Pierwszy tutaj mamy od nawigacji i mapowania plonu. Następnie tutaj mamy wszystkie parametry silnika oraz obroty mocarni jeszcze są. No to takie jest, myślę, że najważniejsze, bo jakby się przypychał, to będzie widać na obrotach, nie? Dobra, no tutaj mamy monitor, cały ekran od sterowania. Mamy na, po, po kolei obroty mocarni, yy, szczelinę na klepisku, wiatr, sito dolne, górne. No i tu mamy, będziemy mieli jeszcze obroty rozdrabniacza, którego jeszcze nie ma zamontowanego. No i tutaj jeszcze czujniki strat ziarna też będą nam pokazywać. Tego też jeszcze nie ma. No to jak widać tutaj załączanie tylnego napędu. To też sobie omówimy. Oświetlenie. To tutaj mamy każde, możemy oddzielnie zapalić oraz wszystkie na przykład naraz. No i to w sumie z tego ekranu to tyle, co na razie wiem, <laughs> bo jeszcze nie wszystko też dobrze umiem. I tutaj mamy jeszcze taki mały ekranik jakby, yy, po prostu to są przyciski, którymi ustawiamy na przykład wtedy obroty mocarni i tu nam się wyświetlają. I sobie przechodzimy po kolei sita, mocarnia, wiatr i te wszystkie ustawienia sobie ustawiamy tutaj przechodząc tymi strzałeczkami. Tutaj te dwa przyciski żółte to jest załączanie tutaj mocarni, która teraz chodzi, no i tutaj mamy header. Tutaj mamy yy, gaz, Dokładanie gazu, ujmowanie. No i przechodzimy do joysticka, który jest zaadoptowany z, e, tutaj z New Hollanda, ale takie same też joysticki były montowane w tych ostatnich Bizonach Rekordach i nawet miały takie same headery, jak my mamy zamontowane, więc joystick mamy taki, myślę, że tu pasuje idealnie, fajnie. Udało się wykorzystać, jeszcze dołożyć tutaj przyciski do, do otwierania właśnie rury i wysypu, także to jest ekstra. No i mamy oczywiście hydrostat, więc pchając dźwignię do przodu jedziemy do przodu. Tutaj mamy takie wcięcie zrobione, e, kiedy się zatrzymujemy, żeby nie uderzając ręką ani w jedną, ani w drugą się ta nam przypadkiem kombajn nie ruszył. No i tu oczywiście do tyłu wtedy mamy do tyłu, nie? No to z takich ważniejszych rzeczy, które tu są. Tutaj jeszcze mamy dźwignię biegów, bo to jest skrzynia cała, cała przednia oś jest od John Deere'a, więc mamy tutaj wybierak do biegów. Teraz akurat jeździmy na dwójce, mamy cztery biegi. Po prostu one są do przodu i wtedy sobie tutaj regulujemy przód, tył. I zmieniając na przykład na jedynkę, no to mamy taki, że przesuwając tą dźwignię jest bardzo łagodny, można gdzieś podjechać precyzyjnie bardzo. A jak już na przykład czwórka, no to już jest bardziej na, na asfalt i wtedy, wtedy można szybko jechać, nie? Po prostu już nie jest taki precyzyjny, ale wtedy to jest szybki. No tutaj mamy światła, kierunki i takie tutaj rzeczy, które są w kolumnie. Oczywiście gasimy i zapalamy z kluczyka. Kolumna regulowana. Fotel mamy pneumatyczny. No i to w sumie chyba tyle z tego, co tu mamy na razie zamontowane. No jeszcze sporo rzeczy brakuje. Jeszcze tu będzie na pewno jakieś siodełko takie docelowe, może z otwieraniem na na przykład, żeby tam była lodówka, żeby to wykorzystać miejsce. No i oczywiście jeszcze dach jest nieskończony, więc dach jeszcze cały czas będziemy czekać, aż firma Naglak nam skończy. No i tutaj, a jeszcze o monitorze zapomniałem o kamerach. To są kamery, mamy na tył, tutaj mamy na oś, tak bardziej na zaczep, nawet widzimy trochę sita, więc też widzę, czy to wszystko pracuje, czy nie. Na silnik yy, kamerka, żeby po prostu widzieć, jakby w razie jakiś pożar, czy coś się tam zaczynało dziać, no to żebyśmy widzieli yy, tu już z, z poziomu tej kamery. Jeżeli byście chcieli się dowiedzieć więcej o budowie tego kombajnu i dokładnych y, jakichś tam rozwiązań, to zapraszam na nasz kanał Trawi Garaż. I tam dowiecie się dokładnie, jak to było budowane od zera, od początku, bo wszystko było nagrywane i do, udokumentowane, więc zapraszamy serdecznie. I pozdrawiamy yy, najlepszą gazetę Agro Profil.